Stój, Damian! Nie masz szans!
Zadzwoń szybko do moich synów, proszę.
Dobra, zadzwonię. Przyjeżdżajcie szybko. Wasz ojciec jest bardzo chory. Witajcie. To ja dzwoniłem i nazywam się Kelvin.
Witam.
O, tato.
Jestem bardzo chory i wydaje mi się, że niedługo umrę. I chciałbym, żebyście przejęli moją firmę po mojej śmierci. Ale dopóki nie nauczycie się nią zarządzać, mój serdeczny przyjaciel Kelvin będzie sprawował nad nią władzę. Mam nadzieję, że będziecie żyć skromnie jak ja w tym domu.
Nie żyje.
Ojcze!
Dlaczego akurat ty?
Tato!
Tato!
Proszę karetkę na Sosnówka sto trzydzieści osiem. Mamy trupa.
Tato, dlaczego?
Pa.
一只雄鹰在天空中飞翔，飞过高山，飞过。
Halo? Dzień dobry. Tak, detektyw Mariusz. O Boże, a co się stało? Okej, jutro tam będę. Do widzenia.
一只雄鹰在天
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Taki już gubię się od paru minut. Nie wiem, gdzie jest Sosnówka sto trzydzieści osiem. Wie pan, gdzie to jest?
Do w tej chwili na, na lewo, koło mnie, pod dębem i na prawo. Dom jest.
Dziękuję.
Dziękuję.
Chodzi pewnie o to zabójstwo. To ja do pana wczoraj dzwoniłem.
Wiem, prosiłbym tylko, żeby mi pan powiedział, gdzie pan był między dwudziestą drugą a dwudziestą czwartą.
Zdaje się, że u siebie w domu. Tak, to było po stypie, po pogrzebie.
Widział pan może jakichś podejrzanych?
Nic nie widziałem.
Jest pan wolny. Mogę zobaczyć trupa?
Niech pan pójdzie za mną. Leży. Wystarczy, stop. Tutaj leży.
Może mnie pan na chwilę samego zostawić?
Oczywiście.
Detektyw Mariusz, dzień dobry.
Dobry. Dobry.
Co się stało w noc zabójstwa i z kim był Mateusz?
Noc zabójstwa była stypa na cześć ojca.
A kto był na tej stypie?
Na stypie współpracownik ojca, jego najbliżsi przyjaciele.
Może ma jakichś wrogów?
Raczej wrogów nie miał, bo on nie z tej wioski.
Widzieliście jakieś podejrzane sytuacje?
Około dwudziestej drugiej odprowadzał go współpracownik ojca. Mówił, że już jest zmęczony i żeby odprowadził go ktoś do domu.
<clears throat> Dobra, pójdę do niego. Przypytać go.
Do widzenia.
Zostałem tutaj mój rower, zaraz tutaj przyjdę.
Dziwny ten koleś, nie?
No, taki
Słyszałem, że pan wczoraj odprowadzał Mateusza ze stypy.
Tak, odprowadziłem go. Był zmęczony, było ciemno.
Czemu mi pan tego wcześniej nie powiedział?
Nie pytał pan.
Mm, tutaj jakby co, jest mój numer telefonu i adres zamieszkania. Jakby się działy różne dziwne rzeczy.
Dziękuję.
Do widzenia.
Gdzie idziesz?
Na pole.
Ale uważaj na siebie.
Będę uważał.
Jezus! Pomocy! Dzień dobry.
Dzień dobry.
To pan mnie wzywał pewnie?
Tak, prawda.
Pewnie panu smutno z powodu śmierci drugiego brata. Czy to prawda?
Tak.
Mogę zobaczyć miejsce zbrodni?
Tak.
Może mi pan powiedzieć, jak to się stało?
Koło dwudziestej pierwszej usłyszałem krzyki. Wiedziałem, że to mój brat. Jak przybiegłem, no to już było po wszystkim. Bardzo się boję. Bo dwóch moich braci zginęło. Myślę, że będę następny.
Oczywiście, e, wpadnę do pana około dwudziestej drugiej. Gdzie pan wtedy będzie?
Będę w stodole, będę robił porządek.
Jezus! Pomocy! Jesteś zabójcą, sukinsynu!
Co?
Nie zaprzeczaj! Widziałem rękę zabójcy i jakimś dziwnym trafem miała taki sam tatuaż.
Ja nic nie wiem, gnoju.
Gnoju! Nie mam jeszcze dowodów, ale wpadniesz!
Ty sam masz taki sam tatuaż.
Co tam? Oczywiście otwieram.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór. Jak pan zamknie drzwi?
Z panem zamienić słówko.
Tak?
Wiem, kim jest już zabójca.
Niemożliwe. Kto?
Współpracownik ojca.
O cholera.
Może w czymś pomóc? Ciężkie. Ja to jeszcze wezmę.
Aaaa! Pomocy! Aaaa! To ty, Kelvin?
Teraz już wiesz, kto jest zabójcą. Przykro mi, że odkryłem to tak późno.